Polacy od lat bardzo chętnie skupują samochody używane od naszego zachodniego sąsiada. Dzieje się tak głównie dlatego, iż w Niemczech za samochód zapłacimy znacznie mniej niż za identyczny model zarejestrowany w Polsce. Nawet jeśli odliczymy koszty sprowadzenia samochodu, jego zarejestrowania, koszty akcyzy, to bardzo często na takiej transakcji zakupu wychodzimy korzystniej. Sam proces nie jest bardzo skomplikowany, a firm specjalizujących się w tego typu pośrednictwie na rynku nie brakuje, co dodatkowo uatrakcyjnia wizję zakupu samochodu poza granicami kraju. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was zestawienie, porównanie cen na przykładzie kilku aut. Zapraszamy! Postanowiliśmy porównać średnie ceny pięciu popularnych aut w Polsce oraz identycznych modeli w Niemczech. Różnice nie zawsze są duże, jednak nawet w naszym niewielkim zestawieniu widać, dlaczego Polacy tak chętnie sprowadzają auta z Niemiec. Za Volkswagena Golfa siódemkę z dwa tysiące czternastego roku w Polsce zapłacimy między trzydzieści pięć a czterdzieści tysięcy złotych. W Niemczech cena ta opiewa w okolicach sześciu i pół do siedmiu tysięcy euro, co daje w przeliczeniu na złotówki dwadzieścia dziewięć do trzydziestu tysięcy złotych. Za B M W serii trzy z dwa tysiące dziesiątego roku w naszym kraju damy w przedziale dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy złotych, a w Niemczech jest to cena między cztery a pięć tysięcy euro, czyli w przybliżeniu od osiemnastu do dwudziestu dwóch tysięcy złotych. Używane Audi A cztery rocznik dwa tysiące czwarty, jego polska cena to gdzieś pomiędzy trzynaście a szesnaście tysięcy złotych. U naszych zachodnich sąsiadów będziemy musieli wyłożyć między dwa a trzy tysiące euro, czyli w przeliczeniu od dziewięciu do trzynastu tysięcy polskich złotówek. Nissan Qashqai z dwa tysiące ósmego roku. Za tę markę samochodu w Polsce zapłacimy między dwadzieścia pięć a dwadzieścia osiem tysięcy złotych. W Niemczech takiego Nissana można znaleźć w cenie od czterech do pięciu tysięcy euro, czyli w okolicach osiemnastu do dwudziestu dwóch tysięcy złotych. Ostatni samochód, jaki Wam dzisiaj przedstawimy, to Toyota Corolla z rocznika dwa tysiące czwartego. Tutaj ceny wyglądają całkiem podobnie. Polska cena to od ośmiu do jedenastu tysięcy złotych, a niemiecka od półtora do dwóch i pół tysiąca euro, czyli w granicach od sześciu do jedenastu tysięcy polskich złotówek. Oczywiście ceny mogą się różnić w zależności od okresu, w jakim poszukujemy auta, przebiegu, wyposażenia, stanu technicznego oraz lokalizacji. Określenie dokładnej wartości to trudne zadanie. Jednak przy odrobinie cierpliwości na pewno uda się znaleźć na terenie Niemiec auto w niższej cenie niż w Polsce.
Należy jednak pamiętać o opłatach dodatkowych, takich jak koszt lawety lub koszt tablic. Jeżeli zamierzamy sprowadzić auto na kołach, koszt ubezpieczenia, tłumaczenia dokumentów, rejestracji czy akcyzy. Należy więc dokładnie wszystko przekalkulować, zanim zdecydujemy się na zakup, ponieważ auto tańsze w Niemczech, na przykład o dwa tysiące złotych, może po sprowadzeniu okazać się droższym zakupem. A czy Wy macie już jakieś doświadczenie z autami sprowadzonymi z Niemiec? Czekamy na Wasze opinie i komentarze.